Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na nowym materiale, w którym chciałbym wam pokazać unboxing. Unboxingi są chyba najrzadziej pokazującym się rodzajem filmów na moim kanale, ponieważ <laughs> niezmiernie rzadko dostaję jakiekolwiek paczki, dlatego tutaj słuchajcie, na wstępie wielkie podziękowania kierowane do sklepu, jak i producenta ProGamer kropka p l za to, że w ten sposób wyróżnił w zasadzie mnie, moją osobę, mój kanał, że mogłem zrealizować tą recenzję i przede wszystkim otrzymać tutaj produkt, który jest bardzo wysokiej klasy. Mianowicie mowa o fotelu gamingowym Gorgon Plus materiałowym, jaki został do mnie wysłany pocztą. Na samym początku też materiału chciałbym Was przeprosić za ewentualną jakość tego materiału, za formę nagrania, ale nie dysponuję jakimś profesjonalnym sprzętem, dlatego wszystko było nagrywane kartoflem, a za montaż odpowiedzialne są dwa koty sąsiadki, którym obiecałem po prostu puszkę sardynek, dlatego musicie mi tutaj wybaczyć i mieć to na względzie. Słuchajcie, rozpakowanie oczywiście udało się mm, zrobić od rozcięcia tytanowej taśmy, natomiast sama paczka ważyła bodajże jakieś dwadzieścia, jak nie trzydzieści kilo. Fotel jest bardzo masywny, bardzo ciężki, ale dzięki temu solidny i e, sensownie skonstruowany. Żebyście tylko widzieli, jak kurier sapał, jak go wnosił, nie po prostu stado bizonów galopujących przez tydzień po stepie sawanny. E, Wewnątrz znajdujemy standardowe rzeczy, ale to, co mi się rzuciło w oczy w pierwszej kolejności, to nie tylko jakość samego wykonania, ale też i materiały, z których wszystko zostało zrobione. Przeważa tutaj metal, przeważa tutaj twardy plastik, jak i fantastyczne siedzisko i oparcie, które pierwsze co przywodzi na myśl, to raczej sportowy samochód niż taki typowy fotel, który możemy sobie umieścić, wiecie, przy biurku, jak w innych miejscach, jak chociażby jakieś, nie wiem, biuro, czy stół kuchenny, przy którym chcemy jeść na zajebistym fotelu. Samo składanie oczywiście, słuchajcie, nie mogłoby się rozpocząć od innych rzeczy, jak montaż spodniej części, czyli kółek. Wydawałoby się, że nic trudnego, prawda? Można by się pomylić. Przy moich zdolnościach i umiejętnościach zabrało to niebagatelne tylko kilka dni. W instrukcji wyraźnie podawali, iż montowanie zapalnika jest jednym z najbardziej niebezpiecznych momentów w pracy zagrajmera. Tym bardziej e, montowanie osłony i podłączanie odpowiednich guzików. Słuchajcie, najlepsi specjaliści nigdy nie są pewni, czy dobrze to zrobią.
Wiecie co? Nie wiem, jak to działa, ale oficjalnie stwierdzam, że nigdy nie jestem w stanie zmontować rzeczy zgodnie z instrukcją. I w momencie, gdy już oczywiście podłączyłem wszystko i <laughs> włączyłem każdą śrubkę, okazało się, że zrobiłem to na odwrót. <laughs> Więc tutaj przedstawiam Wam poprawną metodę zamontowania podnośnika, jak i wkręcenia oczywiście tych cholernych śrubek, które za nic nie dały się zamontować i umieścić w miejscu, w którym powinny się znajdować. Zwieńczeniem oczywiście budowy, słuchajcie, która zabrała zdecydowanie zbyt dużo czasu, jest fotel gamerski Gorgon Plus materiałowy. Prezentuje się on w następujący sposób, a powiem Wam, że w rzeczywistości wygląda jeszcze lepiej. Wypada tutaj powiedzieć kilka słów przede wszystkim o jego funkcjonalności. Misiek, jak widzicie, z tyłu się cieszy, to i ja powinien być z tego zadowolony. Fotel posługuje, fotel w zasadzie posiada pełną możliwość regulacji zarówno siedziska, jak i oparcia w blisko pięciostopniowej skali. Przypomina to bardziej kontrolowanie fotelu kierowcy dla samochodów. Co jest jeszcze całkiem miłe, oczywiście podłokietniki również mają trzystopniową regulację w górę, w lewo, w prawo, natomiast do przodu, jak i na boki. Ta opcja z funkcjonowaniem y, zmiany przynajmniej ułożenia szerokości podłokietników jest bardzo fajna, bo rzadko występująca. Przy klasycznych jeszcze ustawieniach fotela, takich jak podnoszenie i y, opadanie, jest raczej standardem. Wysokość odpowiedniego siedziska, jak i dodatki w stylu poduszek za głowę czy poduszki pod lędźwia również została tutaj uwzględniona. Jako całość oceniam bardzo wysoko i uważam, że jest to sprzęt godny polecenia.